Michał Wiśniewski, czterdzieści osiem litrów, nie lubi żyć na kocią łapę i mimo czterech rozwodów, wciąż wierzy w siłę małżeństwa.
Fakt dowiedział się, że kilkanaście dni temu muzyk po raz piąty stanął na ślubnym kobiercu z Pauliną, trzydzieści sześć litrów, i na jego palcu znów błyszczy obrączka. Cóż, serce nie sługa i może tym razem się uda.
Zaślubiny Michała i Pauliny odbyły się kilkanaście dni temu w ogrodzie podwarszawskiej willi, w której mieszkają.
Choć muzyk słynął z hucznych weselisk, tym razem zdecydował się na bardzo skromną uroczystość.
Na teren posesji przyjechał urzędnik, który udzielił ślubu młodej parze.
Świadkami tego ważnego momentu było tylko kilka osób, w tym rodzice Pauliny, mama Michała.
Wiśniewski nie pochwalił się ceremonią. Jednak podczas niedzielnego czatu na Instagramie kilka razy użył sformułowania „my z żoneczką”.
Od razu posypały się gratulacje i pytania. Niestety Michał pozostawił je bez odpowiedzi.
Faktowi udało się jednak potwierdzić tę rewelację, bez żony ani rusz. On lubi mieć u boku żonę.
To, że po raz kolejny się ożeni, było dla wszystkich jasne i jego bliscy nie są tym zaskoczeni.
Bo Michał jak kocha, to chce, by wszystko odbywało się tradycyjnie. Uwielbia mieć rodzinę, mówi nam znajomy lidera Ich Troje.
Swoją wybrankę Wiśniewski poznał na portalu randkowym. Początkowo para tylko rozmawiała i dzieliła się życiowymi doświadczeniami.
Po rozstaniu z Dominiką Tajner, czterdzieści jeden litrów, w marcu zeszłego roku, muzyk postanowił się spotkać z dziewczyną z internetu.
Szybko zaiskrzyło i gdy tylko Tajner wyprowadziła się z willi, Paulina w lipcu wprowadziła się wraz ze swoimi dziećmi do Michała.
Podobnie jak on ma ich czworo. W Boże Narodzenie para się zaręczyła, a od kilkunastu dni jest małżeństwem.
Tym samym Wiśniewski po siedmiu miesiącach przestał być kawalerem, byłe ukochane artysty.
Michał Wiśniewski żenił się już cztery razy. Pierwszą wybranką muzyka była Magda Fam, czterdzieści dziewięć litrów.
Potem poślubił Martę Mandarynę Wiśniewską czterdzieści dwa litry, z którą ma dwójkę dzieci, Xaviera Michała osiemnaście litrów i Fabienne Martę siedemnaście litrów.
Para rozwiodła się w dwa tysiące szóstym roku, po czterech latach związku.
Kolejną wybranką artysty była Ania Świątczak czterdzieści trzy litry. Z nią też doczekał się dwójki pociech, Etienne Anny czternaście litrów i Vivien Wieny dwanaście litrów.
Rozwiedli się w dwa tysiące jedenastym rok. W dwa tysiące dwunastym roku Michał wyprawił kolejne wesele i miłość w mazurskiej scenerii obiecywał Dominice Tajner czterdzieści jeden litrów.
Wydawało się, że to z nią spędzi resztę życia. Ku zaskoczeniu wszystkich w marcu Dominika poinformowała, że jej mąż złożył pozew rozwodowy.
Para rozwiodła się we wrześniu dwa tysiące dziewiętnastego roku po siedmiu latach małżeństwa.